W 2015 roku Wolbórz obchodził jubileusz 950-lecia. W związku z tą historyczną rocznicą został powołany komitet organizacyjny, który opracował i przyjął do realizacji kalendarz wydarzeń i działań na jubileuszowy rok. Miały one na celu ukazać wspaniałą historię miasta, jego materialny dorobek, kulturę, zabytki i piękno przyrody. Były to wydarzenia o różnym charakterze: kulturalnym, edukacyjnym, rozrywkowym, naukowym i sportowym. Obchody rocznicowe rozpoczęły się 24 stycznia uroczystym koncertem noworocznym, który odbył się w Miejskim Ośrodku Kultury w Wolborzu. Wystąpili w nim artyści z Teatru Wielkiego w Łodzi, którym towarzyszyła Orkiestra Kameralna Polskiej Sceny Operowo-Koncertowej pod kierownictwem Bogny Dulińskiej. Widzowie mogli usłyszeć najlepsze przeboje muzyki operetkowej i musicalu. Ciekawym wydarzeniem obchodów jubileuszowych był wolborski piknik sportowy zorganizowany przez Publiczne Gimnazjum w Wolborzu. W ramach imprezy odbył się masowy bieg ulicami Wolborza, w którym wzięło udział 212 uczestników w różnym wieku. Dostarczył on nie tylko zawodnikom, ale i kibicującym wiele emocji. W drugiej części pikniku rozegrano mecze w piłkę siatkową między trzema drużynami samorządowców, nauczycieli i uczniów. Rywalizację tę wygrali nauczyciele. Równolegle z rozgrywkami siatkarskimi odbył się turniej piłki nożnej Old Boy o Puchar Burmistrza Wolborza. Spośród czterech drużyn główną nagrodę wywalczyła drużyna Pilica Tomaszów. Pozostałe miejsca zdobyli Szczerbiec Wolbórz, Konkordia Piotrków, Jagiellonia Tuszyn. Jednym z wielu wydarzeń opisanych w kalendarzu obchodów 950-lecia Wolborza był przegląd dorobku placówek oświatowych. Program artystyczny każdej placówki oparty był na rozdziałach książki o Wolborzu pod tytułem Pradawne dzieje zaklęte w legendach, której autorką jest wolborzanka z pochodzenia pani Helena Majer. Najlepsze okazały się prezentacje trzech szkół podstawowych w Komornikach, w Wolborzu i w Proszeniu.
Jubileusz Wolborza był również motywem przewodnim piątego festiwalu rodzinnego, jaki odbył się 13 czerwca w Szkole Podstawowej w Wolborzu. Na festynie nie brakowało atrakcji. Były występy uczniów w strojach ludowych, stoiska tematyczne, pokaz zabytkowych pojazdów oraz smaczne, tradycyjne jadło. Rozstrzygnięto również konkurs fotograficzny Wolbórz dawniej i dziś, w którym wzięli udział uczniowie klas piątych i szóstych szkół podstawowych i gimnazjum. Jubileusz Wolborza zbiegł się z innym ważnym wydarzeniem w dziejach miasta, czyli 210-leciem ochrony przeciwpożarowej w Wolborzu. Jednostka w Wolborzu jest jedną z najstarszych straży w Polsce. Strażacka uroczystość odbyła się 21 czerwca. Na placu Jagiełły złożono kwiaty przed pomnikiem Andrzeja Frycza Modrzewskiego, wybitnego myśliciela epoki Odrodzenia oraz prekursora polskiego pożarnictwa. Wysłuchano także odegranego po raz pierwszy elektronicznego hejnału Wolborza z wieży kolegiaty. Od tej pory jest on odtwarzany codziennie o godzinie 11:55. Instalacja hejnału była możliwa dzięki wsparciu finansowemu mieszkańców miasta i gminy Wolbórz. Inicjatorem był Klub Inteligencji Katolickiej. Hejnał Wolborza skomponował Edward Mąkosza, założyciel Wolborskiego Chóru Parafialnego. W kolegiacie wolborskiej odbyła się msza święta w intencji strażaków. Dalsze uroczystości miały miejsce na placu przed strażnicą. Przypomniana została historia wolborskiej straży, poświęcono także łódź ratunkową, która jest wyposażeniem jednostki w Wolborzu. Jubileusz straży był okazją do uroczystego wręczenia odznaczeń za zasługi dla pożarnictwa wyróżnionym w służbie druhom. Kulminacją obchodów 950-lecia Wolborza były 16 dni Wolborza, które odbyły się w ostatni weekend czerwca. Bogaty i ciekawy program oraz szereg atrakcji przyciągnęły do miasta prawdziwe tłumy.
Patronat honorowy nad tą uroczystością objęli wojewoda łódzki Jolanta Chełmińska i marszałek województwa łódzkiego Witold Stępień. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w kolegiacie wolborskiej, którą celebrował ksiądz arcybiskup Władysław Ziółek. Po mszy nastąpiło uroczyste odsłonięcie i poświęcenie tablicy upamiętniającej historyczny jubileusz Wolborza. Tablicę ufundował wójt partnerskiej gminy Jabłonka oraz tamtejsza rada gminy. Odsłonięcia dokonali włodarze obu gmin, Antoni Karlak i Andrzej Jaros. Tablicę poświęcił ksiądz arcybiskup Ziółek. Po ceremonii historyczny korowód złożony z jeźdźców konnych, króla Jagiełły i królowej Jadwigi, ułanów Bractwa Rycerskiego, szczudlarzy, orkiestry dętej, uczniów szkół z terenu gminy oraz wolborskich cyklistów ruszył na miejsce imprezy. Kolorowe postaci, barwne przebrania z epoki zostały entuzjastycznie przyjęte przez mieszkańców Wolborza. Podczas imprezy odbyła się promocja książki dla dzieci o legendach wolborskich autorstwa Heleny Majer. Można było również spróbować zupy chrzanowej serwowanej przez Koło Gospodyń Wiejskich z Wolborza i zobaczyć wystawę unikatowych zdjęć miasta pod tytułem Wolbórz wczoraj i dziś. Wśród atrakcji znalazły się także pokazy Bractwa Rycerskiego, które oferowało szereg zabaw plebejskich i ciekawych konkurencji. Gwiazdą wieczoru był kultowy dżem.
I zawsze do przodu, nie oglądaj się wstecz sobie, nie chowaj smutku za sobą, bo przecież nie wiesz, nie wiesz sam.
W drugim dniu imprezy rozegrany został kasztelański turniej piłkarski pomiędzy drużynami Wolborza, Żarnowa i Rozprzy, obchodzących w tym samym czasie jubileusz 950-lecia istnienia. Zwycięzcą turnieju został Wolborski Szczerbiec. Niedziela obfitowała w szereg atrakcji, wśród których był pokaz ekstremalnej jazdy motocyklem, parada motocyklistów grupy motocyklowej Wolbórz, widowisko dla dzieci połączone z warsztatami cyrkowymi. Były występy zespołów z partnerskiej gminy Jabłonka i działających przy Miejskim Ośrodku Kultury w Wolborzu. Wieczorną zabawę zapewnił zespół Piersi.
Sportowym punktem w kalendarzu jubileuszowych obchodów był również rajd rowerowy do Rozprzy, zorganizowany przez cyklistów z Wolborskiego Towarzystwa Kultury i Turystyki. 11 lipca rowerzyści wybrali się do miejscowości, która również obchodzi jubileusz 950-lecia powstania. W programie pobytu znalazł się m.in. spacer ulicami miasteczka i udział w historycznym quizie o Rozprzy. Pod hasłem jubileuszu Wolborza odbył się także tegoroczny ósmy letni festiwal w Kolegiacie Wolborskiej. Podczas czterech koncertów wystąpili uznani artyści polscy i zagraniczni, a zebrani w kolegiacie mogli usłyszeć najpiękniejsze utwory muzyki klasycznej oraz uczestniczyć w spektaklach słowno-muzycznych poświęconych Janowi Pawłowi II oraz 70. rocznicy zakończenia II wojny światowej. O dawnej historii miasta można było dowiedzieć się, uczestnicząc w konferencji naukowej zorganizowanej 10 października przez Stowarzyszenie Przyjaciół Wolborza i Łódzkie Towarzystwo Naukowe. Zebrani wysłuchali wielu interesujących wykładów i ciekawostek przygotowanych przez naukowców z Uniwersytetu Łódzkiego i pasjonatów historii. Rezultatem naukowego spotkania będzie wydanie publikacji, która z pewnością stanie się wartościowym źródłem wiedzy historycznej o Wolborzu. Konferencji towarzyszyły dwie wystawy, które powstały specjalnie z myślą o doniosłym jubileuszu Wolborza. Jednym z ostatnich punktów w kalendarzu obchodów był 16. Sejmik Uczniowski pod tytułem Wolbórz – Moja mała ojczyzna, przygotowany przez Publiczne Gimnazjum w Wolborzu. Podczas sejmiku debatowano o historii Wolborza i o latach współczesnych. Przedstawione zostały także prezentacje multimedialne o najpiękniejszych miejscach Wolborza i okolic oraz o sławnych Wolborzanach. Sejmik zakończył się podjęciem uchwały w sprawie patriotyzmu lokalnego. Oficjalne podsumowanie jubileuszu 950-lecia Wolborza odbyło się 5 grudnia. Uroczystości wieńczące obchody rocznicowe miasta rozpoczęły się mszą świętą dziękczynną w Kolegiacie Wolborskiej, którą sprawował ksiądz arcybiskup senior Władysław Ziółek. Dalsza część uroczystości miała miejsce w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury w Wolborzu. W obecności zaproszonych gości oraz mieszkańców Wolborza został wręczony tytuł honorowego obywatela Wolborza. Wręczenie tytułu dla Antoniego Karlaka, wójta partnerskiej gminy Jabłonka, poprzedziła laudacja wygłoszona przez przewodniczącego Rady Miejskiej.
Wręczenia symbolicznego klucza do miasta i aktu nadania tytułu dokonali przewodniczący Rady Miejskiej Bogdan Szulc, burmistrz Wolborza Andrzej Jaros oraz wiceprzewodnicząca Rady Danuta Gwóźdź.
Panie wójcie, pan jeszcze zostaje z nami.
Niespodzianką dla laureata był odśpiewany wspólnie z zespołem Cantare hymn Orawy. Wnioskodawcą nadania honorowego obywatelstwa Wolborza wójtowi gminy Jabłonka było Wolborskie Towarzystwo Kultury i Turystyki. Gratulacje nowemu honorowemu obywatelowi Wolborza złożył obecny na uroczystości pierwszy honorowy obywatel, ksiądz arcybiskup Władysław Ziółek. Zakończenie obchodów jubileuszowych było okazją do złożenia podziękowań wszystkim, którzy przyczynili się do przygotowania i organizacji jubileuszu. Burmistrz Andrzej Jaros wyróżnił osoby prywatne oraz instytucje, które bezinteresownie zaangażowały się w obchody rocznicowe miasta. Uroczystość zakończył występ grupy poetycko-muzycznej Przeznaczenie z Piotrkowa Trybunalskiego.
Wiem, co będzie kiedyś z nami, kochanie. Przecież jesień też pogodna może być. Byśmy tylko mogli co dzień być razem. Oby tylko jak najdłużej z tobą żyć. Byśmy tylko mogli co dzień być razem. Oby tylko jak najdłużej z tobą żyć.
Szanowni Państwo, niniejszy film jest podsumowaniem jubileuszu Wolborza. Obchody tej historycznej rocznicy obfitowały w szereg ciekawych przedsięwzięć i wydarzeń, które pozwoliły jeszcze raz na nowo przekonać wszystkich, jak wspaniała jest historia tego miasta, jakie walory kulturowe i przyrodnicze posiada nasza gmina. Jestem głęboko przeświadczony, że spełniliśmy oczekiwania każdej grupy odbiorców bez względu na wiek, płeć czy wykształcenie. Jestem pewien, że te 12 miesięcy przyspieszonego pulsu miasta przyniosły satysfakcję, wyzwoliły pozytywne emocje, obfitowały i pogłębiły znajomość dziedzictwa kulturowego naszego regionu. Pragnę bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do przygotowania i organizacji jubileuszu Wolborza. Praca i pomoc każdej z tych osób była bardzo ważna i potrzebna.
Drodzy Państwo, czas obchodów jubileuszu już za nami. Śmiało więc można stwierdzić, że Wolborzanie świętowali 950-lecie miasta w poczuciu dobrze wykorzystanego czasu, a starania z tym związane zostaną wpisane w historię naszego miasta, o której pamiętać będą przyszłe pokolenia.